<laughs> Przed chwilą nie udawało mi się włączyć. Zapraszam tutaj Dorota Ożóg na parę minutek porannego pobudzenia, przebudzenia, motywacji, jakkolwiek to nazwiemy, ale chodzi o to, żebyśmy się fajnie te, też łączyły, integrowały i, i żebyśmy dzieliły, mówię, mówię bardziej do kobiet, bo chyba, chyba więcej kobiet, chyba więcej kobiet gdzieś tam słucha, jest, ale oczywiście częściej polecam inne książki, które są no dosłownie niesamowite. O, ktoś ze mną jest, jak miło. Dzień dobry. Słuchajcie, co, co dzisiaj takiego możemy dla siebie fajnego zrobić? Mamy Dzień Kobiet. <laughs> Co z nim zrobić? Co zrobić z Dniem Kobiet? To ja może tylko powiem, że zapraszam na o siedemnastej na wydarzenie, na mojego fanpage'a. Wydarzenie online, więc każdy z każdej części Polski, świata e, może dołączyć. E, Pod tytułem Dzielna Niewiasta. E, <laughs> Dzielna Niewiasta, tak. Dla mnie to jest bardzo emocjonujące e, i bardzo miało duże znaczenie w życiu. E, To określenie. Więcej powiem już w wydarzeniu na moim fanpage'u o siedemnastej. Wcześniej wstawaj, więcej czytaj, Cuda niepojęte się nazywa. Kto nie zna, to zachęcam na Facebooku. Dzielna Niewiasta o godzinie siedemnastej. A kto z Was już e, się domyśla, o co może chodzić, to mam nadzieję, że właśnie też czuję taką ekscytację, że takie uniesienie, że to jest naprawdę coś genialnego to przesłanie. To chyba tyle. <laughs> Bardzo szybko. E, chyba że sobie jeszcze coś wylosujemy na dzisiaj z dziennika trzysta sześćdziesiąt pięć dni budowania siebie. Tadam, tadam, losujemy. Czasem tak czuję, że to ta strona, czasem, że nie. To jest ta. Gdybyś miał takiego przyjaciela, który mówiłby do ciebie to, co ty sam do siebie mówisz, jak długo byłby twoim przyjacielem? Boże, jak ja kocham to zdanie. Dziewczyny. Każda kobieta, która patrzy w lustro na przykład i mówi do siebie, jestem stara, jestem brzydka, jestem beznadziejna, do niczego się nie nadaję. Każda kobieta, która, mówię szczególnie do kobiet, bo bardziej my sobie to robimy niż mężczyźni. Oni mówią, że są fajni, nie? Że są mądrzy, i tak dalej. Dobrze, super. A my potrafimy sobie takie rzeczy mówić, takie rzeczy robić. I teraz, gdy zadasz sobie pytanie, gdy już wiesz, że ciebie może dotyczy, że sobie to robisz, nie? Gdy zadasz sobie pytanie, gdybym miała taką przyjaciółkę, która mówiłaby do mnie to, co ja do siebie właśnie powiedziałam, jak długo byłaby moją przyjaciółką?
Niesamowite. To jest ta świadomość, bez której nic nie zmienisz, nawet jeśli mówisz do siebie rzeczy jak największy wróg. Bez uświadomienia sobie, że tak robisz, nic nie zmienisz. Ale po zadaniu sobie tego pytania masz szansę sobie uświadomić, czy jesteś sobie przyjaciółką, czy jesteś wrogiem i co dzięki świadomości coś z tym zrobić, przestać to robić po prostu i mówić do siebie jak najlepsza przyjaciółka. Zobaczysz, ile się podzieje. Będą się dziać cuda totalnie niepojęte. W tej kwestii polecę Wam książkę Opanuj swój wewnętrzny głos, Simon e, Sinek. Opanuj swój wewnętrzny głos. To jest książka, która na samym początku, siedem lat temu mojej przygody e, z przebudzeniem, z przebudzeniem e, wywarła na mnie największe wrażenie, <clears throat> ponieważ przez prawie czterdzieści lat swojego życia nie wiedziałam, że to, co do siebie mówię w środku, po pierwsze mnie nie buduje, sama sobie krzywdę robię, że po drugie właśnie na mnie wpływa. I to, co się dzieje w moim życiu, jest efektem tego, co tam do siebie po prostu mówię. Więc dzięki świadomości zaczęłam to zmieniać. I każdy może, ale musi o tym wiedzieć. Dlatego cieszę się, że się dzisiaj też włączyłam, <laughs> bo może ktoś usłyszy to po raz pierwszy. Trzymajcie się, pozdrawiam, dobrego dnia kobiet. Zapraszam o siedemnastej na wydarzenie na Facebooku.